Influencer to osoba, która swoją sławą i popularnością w internecie wpływa na swoich widzów czy czytelników, na ich światopogląd, gust czy też preferencje konsumenckie. I oczywiście nie ma jednego rodzaju influencera, ani też jednego kierunku, w jakim popycha on swoich odbiorców, ale bez wątpienia świat influencerów ma również swoją mroczniejszą stronę. Przyjrzyjmy się zatem, czy internetowi influencerzy tworzą dziś coś na kształt współczesnej arystokracji. W dzisiejszych czasach teoretycznie każdy może zostać influencerem. Nie ma progu wejścia związanego z wykształceniem, wiekiem czy posiadaniem odpowiedniego doświadczenia. Przyciągają do tego nie tylko potencjalne pieniądze i sława, ale także to, że można w ten sposób zdobyć autorytet i posłuch większy niż u niejednego profesora z latami doświadczenia w pracy akademickiej. Influencerzy przedstawiają nowy rodzaj celebrytów. Młodzi, piękni, ubrani w najdroższe marki ubrań. Pojawiają się w telewizji, kampaniach społecznych czy reklamach zapewniających im kontrakty na setki tysięcy złotych, a jednocześnie wydają się nam znacznie bliżsi niż kiedyś gwiazdy telewizji i Hollywood. Mówią wprost do ciebie. W wielu przypadkach zbudowali swoją rozpoznawalność od zera, pokazując, że nawet zwykły chłopak czy dziewczyna z sąsiedztwa jest w stanie wdrapać się na szczyt popularności. Ich popularność trafnie komentuje także dziennikarka Karolina Korwin-Piotrowska. Ogromna część influencerów i ludzi, do których przemawiają, to pokolenie mające silne poczucie życia u schyłku dobrych czasów. W przededniu katastrofy klimatycznej, kryzysu, wojny, w silnym poczuciu, że ich rodzice, wcześniejsze pokolenia, miały lepiej i łatwiej, a teraz od nich wymaga się ograniczeń. A oni chcą się jeszcze nacieszyć, chcą się nażyć. To taki współczesny dekadentyzm na dopalaczach, którymi są media społecznościowe. Jednocześnie wspomnijmy, że zaledwie marginalny odsetek ludzi, którzy regularnie publikują swoje treści w internecie, zdobywa jakąkolwiek popularność i zauważalne korzyści finansowe. Jest to branża, w której pomimo iż sił próbuje masa ludzi, to jedynie garstka jest w stanie w niej zarabiać na tyle, by traktować to jako zawód. Mimo to wizja bycia influencerem cieszy się ogromną popularnością, szczególnie wśród nastolatków. Od kilku lat w świecie zachodnim wymarzonym zawodem młodzieży jest właśnie jakaś forma bycia influencerem. Podobnie w Polsce na przykład niemal połowa nastolatek chciałaby zawodowo prowadzić kanał w mediach społecznościowych, takich jak YouTube, Instagram czy TikTok. Porównajmy, że jeszcze w dwa tysiące dwunastym roku najpopularniejszymi wyborami była piosenkarka i nauczycielka. Prywatne liceum w Słupsku otworzyło nawet klasę o profilu dla vlogerów. Jak zachwala dyrektor, mają chętnych na dwa lata do przodu, a wcześniejsza klasa dziennikarska nie budziła zainteresowania. Paradoksalnie jednak, pomimo zazdroszczenia influencerom ich pozycji, społeczeństwo nie darzy ich szacunkiem. Według badań agencji S W Research influencer jest najgorzej ocenianym zawodem w Polsce. Zawód ten szanuje zaledwie szesnaście procent respondentów. Influencerzy są obiektem dążeń i zazdrości, ale niekoniecznie realnego poważania.
Do pewnego stopnia podobnie jak chłop mógł nie szanować czy wręcz pałać niechęcią do pana czy księcia, ale gdyby miał okazję nim zostać, to bez chwili namysłu by z tego skorzystał. Arystokrata stał w pozycji, która może i przyciągała antypatię czy nawet cichą wrogość, ale i w której każdy chciał się znaleźć. To zresztą nie jedyne podobieństwo. Influencerzy często postrzegają swoich odbiorców jako narzędzia do wykorzystania, na przykład poprzez reklamowanie im wątpliwej jakości towarów, czy zarabianie na dawaniu bezsensownych porad czy szkoleń. Nie chodzi oczywiście o same reklamy, ale o reklamy, co do których wiadomo, że są one nieuczciwe. Przytoczmy choćby opisaną przez youtubera Revo akcję, w której najwięksi polscy influencerzy reklamowali chińską podróbkę słuchawek Apple po cenie kilkukrotnie wyższej niż ten sam produkt na AliExpress. Można też wspomnieć o akcji Wojtka Przeździeckiego, który założył firmę, która miała sprzedawać wkładki do butów, które wysyłają impulsy zwiększające kreatywność i poprawiające samopoczucie, po czym wysłał on oferty reklamowania tego oczywistego skamu do stu popularnych influencerów, z których kilkudziesięciu odpisało, dopytując o szczegóły lub wprost podając swoje stawki, a ostatecznie po kolejnych mailach kilku zgodziło się zareklamować ten produkt swoim odbiorcom, mimo iż zostali poinformowani, że nie będą mieli możliwości przetestowania go oraz że sam producent w zasadzie nie jest pewny, czy to działa. Jak ujął to jeden z chętnych influencerów, nieraz tak robiłem, że nie miałem produktu, a i tak go promowałem. A zarabianie na zachęcaniu ludzi do zakupu, na którym kupujący stracą, bo na przykład ukrywa się przed nimi jakość kupowanego produktu, jest wyzyskiem, co ponownie może przywoływać skojarzenia z arystokratą, który widzi w chłopach narzędzie swojego zysku, nawet kosztem wyzysku ich samych. Co ciekawe, tego typu afery wcale nie wpływają negatywnie na społeczne postrzeganie influencerów. Wspomniane badania S W Research pokazują, że tym, co najchętniej obniża zaufanie do influencera, nie jest reklamowanie skamu czy niemoralne zachowanie, ale są nimi wulgarne treści lub reklamy nachalne i natarczywe. Podobnie regularnie wyciekające dramy z życia prywatnego influencerów wcale nie obniżają ich popularności, a wręcz mogą ją napędzać. Bójki, wzajemne zdrady, oszustwa, opowiadanie o planach wyłapania bogatego, głupiego faceta, żeby nie musieć pracować, wyciekające nagrania z zarabiania na sekskamerkach. Wszystko to, co prawdopodobnie odrzuciłoby nas od naszego sąsiada czy znajomego, nie przeszkadza nam aż tak u internetowego celebryty. Zwróćmy uwagę, że influencerzy, w cudzysłowie wyjaśniający sobie swoje konflikty na pięści w galach freakfightowych, są celebrowanym wydarzeniem medialnym. A gdy to samo robi dwóch patusów pod blokiem, tyle że bez kamer, to nie mamy problemu, żeby rozpoznać to jako patologię. Zupełnie jakbyśmy traktowali influencerów niemal jak członków odrębnej klasy społecznej, którym wolno więcej niż przeciętnemu zjadaczowi chleba, niczym arystokratów, wobec których czujemy, że nie nam ich oceniać. Niemal w myśl porzekadła, co wolno wojewodzie, to nie tobie smrodzie. W tym jednak miejscu zauważmy, że tradycyjnie arystokracja miała szereg bardzo różnych ról i obowiązków. Rody arystokratyczne często dbały o rozwój kultury, sztuki, nauki, sponsorowały zdolną młodzież z niższych stanów, fundowały szkoły, uczelnie, biblioteki. Ludzie ci, poza uprzywilejowaną pozycją, byli również odpowiedzialni za dobre gospodarowanie oraz obronę podległych im ziem, a także o dbanie o podlegających im ludzi, jeśli chcieli utrzymać swój status i przekazać go dzieciom. Jeśli książę bez zahamowań wyzyskiwał chłopów albo postępował nieobyczajnie, to groziło to buntem, odebraniem przywilejów przez króla albo po prostu tym, że swojemu dziecku będzie miał do przekazania krajobraz nędzy i rozpaczy. Życie arystokraty było bez wątpienia bezpieczniejsze, wygodniejsze, dostatniejsze niż innych, ale wiązało się także z odpowiedzialnością. Dlatego też dzisiejsza rola influencera nie jest współczesnym uosobieniem całego zjawiska arystokracji, lecz jedynie jej ciemnej strony. Świadomość tego, że bycie internetowym celebrytą z zasady jest przejściowe, najczęściej trwa cztery do pięciu lat, naturalnie stwarza warunki do próby nagromadzenia w tym czasie tyle bogactwa, ile się da, nieważne jakim kosztem, bo wiesz, że niedługo inni zajmą twoje miejsce. Daje to okazję do korzystania z poczucia wyższości, uprzywilejowania i przyciągania zazdrosnego oka mas, ale nie musisz się przy tym martwić o dalszy los ludzi, którym wciskasz skam. Przez to, że twoja pozycja jest niepewna i bardzo krótkotrwała, to też nie idzie za nią żadna wymierna odpowiedzialność. Nie ma tutaj żadnego dziedzictwa do przekazania kolejnym pokoleniom. To oczywiście nie znaczy, że wszyscy, ani nawet że większość influencerów tak postępuje. Wielu z nich szczerze i z oddaniem angażuje się na przykład w akcje charytatywne, próbują zbudować coś pozytywnego, traktują odbiorców z szacunkiem, naprawiają swoje błędy, czy próbują szczerze nieść jakieś wartości w swoim przekazie. Sęk jednak w tym, że to zależy już w dużej mierze od ich dobrej woli, bo nie jest to wcale konieczne do cieszenia się przywilejami płynącymi z pokazywania się na ekranach milionów ludzi. Podobnie jak poprzez historię mieliśmy masę arystokratów szczerze dbających o ludzi poniżej i traktujących swoją pozycję jako misję i obowiązek, ale nadal dostrzegamy, że jest to pozycja, którą banalnie łatwo jest nadużyć dla swojej korzyści. Jednocześnie jednak, jeśli narzekamy na to, jacy influencerzy zdobywają, a potem nadużywają swojej popularności, to zwróćmy uwagę, skąd się oni w tej popularnej pozycji wzięli. Nikt ich tam złośliwie nie postawił, poza rzeszą fanów, którzy wybrali ich, nagradzając ich swoją uwagą. Możemy tutaj przytoczyć obserwację pisarza C S Lewisa, który w połowie dwudziestego wieku opisywał, że nawet jeśli tradycyjne hierarchie, takie jak monarchia czy arystokracja, zostały słusznie zniesione, gdyż były potwornie nadużywane, to nie zmienia to faktu, że ludzie mają potrzebę kierowania się ku czemuś wyższemu, która często objawia się jako podziwianie i oddawanie czci ludziom, których postrzega się jako stojących wyżej od nas. Tam, gdzie ludziom zabrania się czcić króla, zamiast tego oddają oni cześć milionerom, sportowcom czy gwiazdom filmowym, a nawet sławnym prostytutkom czy gangsterom, bo natura duchowa, podobnie jak natura cielesna, domaga się pokarmu. Gdy odmówisz jej jedzenia, to będzie pożerać truciznę. Oddawanie czci może się dzisiaj kojarzyć z czymś innym, ale jak inaczej nazwać stan, w którym traktujemy postać z podziwem, uznajemy jej autorytet, nawet jeśli robimy to nieświadomie, na przykład kupując to, co ona poleca, poświęcamy jej swój czas i pieniądze oraz emocjonalnie przeżywamy opowieści o tej osobie. Poprzez internet nasza kultura przeszła swego rodzaju demokratyzację popularności i uwagi. Sami dokonujemy wyborów tego, gdzie kierujemy swoją uwagę, niejako głosując na to, kto jest publicznie podziwiany i wynoszony na piedestał. W temacie tym warto przypomnieć również opinię wspomnianej Karoliny Korwin-Piotrowskiej sprzed ponad pięciu lat, która odnosiła się co prawda szerzej do zjawiska celebrytów, ale pokazuje też pewną istotną różnicę między starymi i nowymi mediami oraz może być trafnym komentarzem do tego, w jakim kierunku poszła w tym czasie moda na internetowych influencerów.
E, tacy są celebryci, jak ich media wychowają. Patrzę na ciebie. E, albo przestaniecie lansować debili, albo przestaniecie lansować kretynów, prostytutki lansujące się na celebrytki, ludzi, którzy nie są w stanie złożyć zdania, albo nie. Bo i Młynarski, i Wajda, i cała masa nazwisk, których już mówimy, że już są na daleko w innym świecie, to jest efekt pracy mediów, które jednak stosowały selekcję. Byle pentak przed kamerę się nie dostawał. Były takie czasy, naprawdę. Trzeba było, żeby dostać się przed kamerę, mieć jakiś talent. Coś umieć, poza pokazaniem gołego zada na Instagramie. To jest to. Więc rzeczywiście to może być tak, że za parę lat będziesz rozmawiał z panią, która pokazała cycki. I to będzie jej jedyne osiągnięcie życiowe. Bo jeżeli media pozwolą ją wypromować na kogoś, kto będzie uważany za opiniotwórczego, to jest pytanie, postawić sobie tamę w lansowaniu idiotów.
Wielkie podziękowania dla naszych patronów, którzy pozwalają nam poruszać również trudne tematy. A żeby nie przegapić kolejnych odcinków, nie zapomnij włączyć dzwoneczka powiadomień. Do usłyszenia.